Widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jeśli trochę będzie mnie słabiej słychać, to się nie zdziwcie, tylko że jest wiatr, no i deszcz pada, więc pogoda nie dopisuje. Kury nie wychodzą na wybieg, tylko przez pogodę. Więc jeśli ten film będzie krótszy, to no sami wiecie dlaczego. Możecie się domyślić. Przynajmniej na chwilę sobie wyszły. A może robaki wyjdą i będą miały pożywienie. No. Fajan spieje jak szalony. Dlatego tak staram się gadać głośniej, tak aby właśnie ten wiatr mnie nie uciszał, żebyście mnie słyszeli tak jak zawsze. Bo zawsze pogoda, no nie zawsze, ale często pogoda nam dopisuje do nagrywania. Ale dzisiaj akurat ta pogoda nie dopisuje. Jak ja przyszłam, to wszystkie chętne, żeby wychodzić. Robaczki sobie poskubać. A nie, jednak pogoda nie dopisuje. Karolina, ty zawsze lubisz wychodzić w takie niedopisujące pogody. Ty to co? Czerwona. <laughs> Baba Jago. Nie no, to jest mandarynka już od początku. Najpierw nazywa się Pusia, ale potem stwierdziłam, że bardziej pasuje mandarynka, bo jest pomarańczowa. A puszkę to ja już miałam i pasowało bardziej już do Silki lub Kochina. A ona jest zielononóżką, więc raczej nie pasuje. Znowu wam pokażę ten widok. Chyba w poprzednim filmie wam pokazywałam. Zapomniałam, więc przepraszam.
Ale pogoda coraz gorsza się robi, więc jeśli ten film się skończy, znaczy pożegnam się już z wami, to się nie zdziwcie, tak jak mówiłam. Wiem, że się powtórzyłam drugi albo trzeci raz, no ale trudno. No nie, jak poszłam, to się schowały. Jak przyszłam tutaj na to. Wracam, no i pewnie wyjdą i tak w kółko będzie. Latem to pogoda zawsze dopisywała. Zawsze było słonecznie, a zimą to ponuro. Już cały telefon prawie mi się zalał. Więc zaraz to skończymy, ten odcinek. Więc no przepraszam, że jest taki krótki, no ale nic nie poradzę. Znaczy odcinek krótki. Tylko tutaj ewentualnie, ale reszta w kurniku. Szatkuś! Szat! Nie wpuszczę cię tu, ale chodź przywitaj się z widzami, bo w tym odcinku jeszcze cię nie było widać. Cześć! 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 No, no, no. No, hał, hał! <laughs> No, hał, hał. <laughs> Szedł? <laughs> On tak podskakuje. Lubi tak podskakiwać. No ale nawet mój pies woli lato niż zimę. Zima to ponura. No ale nawet zimą się cieszy z tego, co ma. No, no, jak jest chętny do bawienia się. Bo ma tą sierść i jest mu ciepło. Dobra, na to tego nie będę wam nagrywać. Zaraz pójdę na obiad. Być może się domyślacie, bo w każdym... Dużo już tak mówię, że idę na obiad, bo ja to po szkole nagrywam, wyszłam znowu o 12:55, bo widzę po godzinie. Teraz jest 13:24, czyli niewiele po powrocie ze szkoły.
No i się schowały. No jedna jest, więc w tym miejscu powoli będę się już z wami żegnać. Przepraszam, że ten film jest taki krótki, ale pogoda nie dopisuje. Może jutro będzie jaki? Dłuższy, żeby pogoda tylko dopisywała. Teraz jest wiatr, deszcz, nie wiem, czy widzicie. Chyba widzicie, jak tak spojrzycie na tą altanę, że deszcz pada po drzewach, że wiatr wieje. Więc no co? Więc no co? Widzimy się w kolejnym filmie.